Pierwsza wielka hollywoodzka premiera na całym świecie, odkąd pandemia się skończyła. A skąd wiem, że pandemia się skończyła? Bo tak Hollywood mówi, a ja wierzę, że tak jest, no bo po co by mieli opowiadać kłamstwa. Film, o który nikt nie prosił, no ale tak prawdę mówiąc, to show business to nie jest koncert życzeń. No twórcy filmowi nie robią ankiety, nie pytają jaki film chciałbyś zobaczyć chłopczyku tym razem, tylko robią to co robią w nadziei, że przyniesie to bardzo dużo pieniędzy i niewątpliwie. Cruella bardzo dużo pieniędzy przyniosła i jeszcze przyniesie. W krajach, które zdaniem Disneya istnieją i zasługują na platformę Disney, bilety na cyfrową premierę kosztowały 30 dolarów. Polska do takich krajów się nie zalicza, więc normalnie idziemy do kina. Tak jak kiedyś się szło do kina, tak tutaj też możemy pójść do kina. Czy warto wybrać się na kruelle do kina? Mm, no, jakbym był sentymentalny, to bym raczej chciał otworzyć sezon kinowy czymś innym, czymś odrobinę bardziej wymagającym i stymulującym. Dlatego całe szczęście Oskarowy Ojciec dalej jest grany w kinach. No ale ja o tym filmie mówiłem jeszcze przed Oskarami, więc więc dzisiaj kruella jednak. No, no trudno, no zdarza się. To jest coś obejrzanego. Ja nazywam się Uzew Poznar. Zaczynamy. La fotografie c'est la vérité, et le cinéma c'est vingt-quatre fois la vérité par seconde. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę, a myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie. Period. To make a good movie is really a question of luck, I Coś obejrzanego. Cruella. Tak się nazywa ten film, który będziemy dzisiaj omawiać w audycji Coś Obejrzanego. Chociaż równie dobrze mógłby się nazywać Demon Ubiera się u Prady, bo, bo Cruella, Demon. I ten film ma wiele więcej wspólnego z Diabeł Ubiera się u Prady niż ze 101 Dramatyńczyków, na bazie których w ogóle powstał. No dobra, to nie jest oryginalny żart. Na pewno ktoś wpadł na niego wcześniej, no ale dalej mimo wszystko jest śmieszny. Cruella nie jest tak złym filmem, jak może się w tym momencie wydawać z mojego tonu głosu. To muszę zaznaczyć na całym wstępie. Są tam bardzo ładne kostiumy, są tam bardzo ładne fryzury. Emma Stone, jest dużo piosenek, jest bardzo dużo piosenek, jest zdecydowanie za dużo piosenek. To nie jest Zaleta tego filmu, że jest dużo różnych piosenek. Jakieś tam związki z kultową serią 101 Dalmatyńczyków, czy to w formie animowanej, czy to w formie tej z aktorami, są jakieś nawiązania? Niewiele, ale są. No, są postaci, które stamtąd się wzięły. W sensie te postaci to są inne postaci, ale mają te same imiona i też są tam Dalmatyńczyki w jakiś sposób. Jest to powiązane z Dalmatyńczykami. Jest też czarno-biała fryzura, która jest kultowa, ale pozostałe elementy, no to, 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 to co pamiętacie ze 101 Dalmatyńczyków, to raczej się tutaj nie zdarzy. I muszę przyznać, że pod wieloma względami, w wielu aspektach całkowicie nie znoszę tego filmu i nie akceptuję tego, co on sobą reprezentuje, ale mimo wszystko jest to całkiem przyjemny sens. Dla tych, którzy może nie są zorientowani, no to Walt Disney Company. To jest taka firma, która produkuje filmy i Disney ma monopol na nasze dzieciństwo, bo zasadniczo kto się nie wychowywał, kto jest urodzony po, nie wiem, latach 70., -tych, 80., -tych, 90., -tych, 2000., -tych, gdzieś te filmy Disneya otaczały nas w naszym dzieciństwie. I w zależności od tego, w której dekadzie się urodziliśmy, to te inne filmy będą na nas wpływały. Oryginalne 101 Dalmatyńczyków, ta, ta wersja animowana, no to się wywodzi z lat 60. jeszcze, no ale gdzieś to się tam, przynajmniej u mnie w domu, na Kasecie walało, więc 101 Dramatyńczyków oglądałem i bardzo lubiłem ten film. Wersję aktorską także lubiłem, no ale też nie jest to film, który darze jakimś ogromnym sentymentem. No bajka dla dzieci, jak bajka dla dzieci, więc y, mogę zachować pewien dystans do tego filmu. Ale mówiłem o tym, że Disney ma monopol na nasze dzieciństwo, no bo oczywiście, że łatwiej jest zareklamować i sprzedać ludziom film. Który odwołuje się do elementów, które ludzie już znają, bo ludzie tak naprawdę kochają to, co znają. Dlatego wszystkie jakieś covery, remake sequele to się o wiele lepiej sprzedaje niż przekonać ludzi do obejrzenia, czy wysłuchania, czy przeczytania czegoś, czegoś nowego. Jeszcze, żeby im się to spodobało, to to już w ogóle jest dziwna misja. Więc Disney już jakiś czas temu zdecydował się przejrzeć całą swoją bibliotekę filmów i innych produkcji, które posiadają. I zobaczyć, co jeszcze można z tego wyciągnąć. I w 2014 roku pojawił się taki pomysł, że zróbmy, zróbmy reimaginację tych postaci, które są złoczyńcami. I zaczęło się od złej czarownicy, która była ze śpiącej królewny, złoczyńca, złoczyńczyni. Chyba najbardziej podstawowa, najbardziej bezosobowa, po prostu uosobienie wszelkiego zła, jakie istnieje. Więc Disney powiedział: a co, jeżeli złoczyńcy mają uczucia i mają jakieś motywacje, żeby być źli. No i to się sprzedało, no bo w roli głównej była Angelina Jolie. No i Angelina Jolie to jest nazwisko, które potrafi sprzedać chyba każdy film. Przynajmniej wtedy, gdy to wychodziło. No ale nie, nie poprzestawajmy tylko na złej czarownicy, bo może każdy złoczyńca, który pojawia się w filmach Disneya, ma jakieś motywacje i padło na kultową designerkę, stylistkę mody. Faszynistkę. Dzisiaj byśmy powiedzieli influencerkę, ale nie. To jest ikona mody, jaką jest Cruella Demon. Po angielsku Cruella Devil. I muszę przyznać, że od zawsze byłem ogromnym fanem tego tłumaczenia. Ktoś, kto powiązał te dwa fakty, to naprawdę, to, to są ukłony dla tłumacza, który po raz pierwszy wpadł na to, żeby nazwisko Devil przetłumaczyć jako demon, bo to jest świetne. Zaryzykuję nawet mówiąc, że Cruella Demon brzmi lepiej niż Cruella Devil. Nie o to chodzi. Więc mamy tą Cruelle, która wzięła się nam z, ze 101 Dalmatyńczyków, Fantastycznie. Fantastyczna postać, fantastyczna jeszcze później wykreowana aktorsko przez Glenn Close. No i zastanówmy się, co by było, gdyby Cruella nie była jednowymiarową bohaterką. Tylko miała uczucie i motywację. To nie jest zły pomysł w sam w sobie, chociaż ja muszę przyznać, że odrobinę już jestem zmęczony tą taką niejednoznacznością moralną, etyczną, ponieważ odkąd chyba pojawiły się seriale, i tutaj naprawdę zaryzykuję dość mocno swoją tezę, odkąd pojawiły się seriale HBO, weszliśmy w złotą erę telewizji od czasów Rodziny Soprano, to modne jest, żeby nie było. Zero-jedynkowych postaci. Nie ma już walki dobra ze złem, jest walka szarości z innymi odcieniami szarości. Lubimy utożsamiać się z tymi, którzy są źli, i lubimy doszukiwać się w nich jakichś pozytywnych cech, i też nie znosimy uosobień dobra, ponieważ nie ma czegoś takiego jak stuprocentowo krystaliczne dobro. Są tylko odcienie szarości, jak już wspominałem. I oczywiście w jakiś sposób jest to bardziej rzeczywiste, jest to bardziej urealnione. Ale trochę też męczące, więc myślę, że to jest jeden z tych elementów, który wpływa, dlaczego tak bardzo mi się podobała ekstradycja, którą omawiałem poprzednim razem. No bo tam jest dość jasny podział. Jest, są dobrzy i są źli. Jest Olgierd Halski, który jest super policjantem, i są wszyscy ci źli co, etap, nie wiem, 30-40 wszystkich różnych złych postaci złych charakterów i oni są jednowymiarowi i to jest spoko. Czasami to jest super, czasami to jest trochę mniej super, ale dobrze jest mieć wybór. Natomiast wszystko ostatnimi czasy musi być niejednoznaczne i, i nie można już szukać w kinie jakichś takich prostych przyjemności, jak walka dobra ze złem. Więc tutaj tutaj mamy odczarowanie zła i okazuje się, że zło niekoniecznie musi być jednoznacznie złe, może być też dobre jeżeli jest odpowiednio motywowane tak przynajmniej disney próbuje nam to sprzedać a czy sprzedaje to dobrze no tak średnio bym powiedział o czym tak naprawdę jest film Cruella, poza tym, że wykorzystuje znaną i stosunkowo ocenioną serię filmową 101 Dalmatyńczyków, żeby opowiedzieć nową historię, wykorzystując te same postaci, żeby jakoś lepiej się to sprzedało. No jest to prequel do historii, którą znamy ze 101 Dalmatyńczyków. No to była dość prosta historia. Piesek zakochuje się w piesku, mają więcej piesków i pojawia się złapani, która chce zrobić z tych piesków futra i zasadniczo Cruella Demon, jak sobie ją tak przypominam ze 101 Dalmatyńczyków jest chyba Jednym z najbardziej absurdalnych złoczyńców z uniwersum Disneya, jacy kiedykolwiek się pojawili, dlatego, że ona jest po prostu jednoznacznie zła. To jest zła stara baba, która chce przerobić słodkie pieski na futro. I tyle, I to wystarczy i nie musimy wiedzieć o niej nic więcej, no ale żebyśmy mieli jasność, to była ta inna kruella. Tutaj jesteśmy w alternatywnym wszechświecie, w którym ta kruella, którą widzimy, nigdy raczej piesków na futro by nie przerobiła, chociaż jest kilka insynuacji, ale wydaje się to tak kuriozalne i tak niedorzeczne, że nawet ten pomysł nie jest dopuszczany. To jest taka forma retconu, czyli przerabiamy ten kanon, który już mamy ustalony, po to, żeby pasował bardziej do, nie wiem... Do dzisiejszych czasów. To nie ma żadnego związku z tym, co, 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 co działo się w 101 Dalmatyńczyków. Taką przynajmniej mam nadzieję. Film rozpoczyna się od tego, że mamy małą dziewczynkę, która nazywa się Estella. Estella, nie Cruella, ponieważ nikt nie jest na tyle okrutny, żeby dać dziecku faktycznie na imię Cruella. Estella jest y, młodą, genialną dziewczynką, która nie uznaje autorytetów. Wiemy to stąd, że ona nam o tym mówi, ponieważ są w tym filmie zawarte elementy pierwszej narracji, więc poznajemy Estelle i widzimy, że ma problem z dopasowaniem się do swojego środowiska. Zostaje wyrzucona ze szkoły i matka ją zabiera i mówi: "Dobra, to jedziemy do Londynu". I oczywiście do tego Londynu nie dojeżdżają razem. Dzieje się wielka tragedia, która kształtuje jej życie, ponieważ nie ma dobrego złoczyńcy bez jakiejś takiej tragedii, która by ukształtowała ich żywot. I to jest pierwsze 10 minut filmu. I jest to ogromna pokusa, naprawdę, to jest bardzo duża pokusa, żeby wyjść z kina po tych pierwszy, pierwszych 10 minutach, które zasadniczo tłumaczą nam pierwsze 25 lat życia. Estelli Cruelli, bo jest to naprawdę zdecydowanie najgorszy element filmu. Jest to wszystko tak skondensowane, jest to wszystko tak przyspieszone, jest to wszystko tak niedorzeczne, że w scenie, która powinna wywoływać w nas jakiś ładunek emocjonalny, jest, takim, takim, tak, jest taką kotwicą emocjonalną dla tego filmu, no to wszyscy wybuchają śmiechem, ponieważ jest to dość. Niedorzeczne. Myślę, że jeżeli ktoś nie chce zobaczyć tego filmu i nie chce iść na ten film, i w ogóle nie interesuje go ten film, to mimo wszystko powinien sobie zobaczyć w internecie krótką scenę, bo ona trwa chyba 50 sekund. Jak się wpisze Cruella film Dalmatians, czyli Dalmatyńczyki, to wyskoczy ta scena, zobaczycie tą scenę, to będziecie wiedzieli, z czego wszyscy tak mówiąc kolokwialnie drom łacha. Później jest odrobinę lepiej, ponieważ ta Estella marzy o tym, żeby zajmować się modą, bo ona od początku lubiła modę i chce się zajmować modą, więc zatrudnia się w firmie, która zajmuje się sprzedażą mody. To jest sklep odzieżowy, to jest butik po prostu. niemczą próbuje znaleźć na to jakieś inne, bardziej wyszukane określenie. No i później z tego butiku trafia wprost do firmy modowej prowadzonej przez panią baronową, która jest absolutną ikoną stylu i smaku modowego. I od tego momentu mniej więcej zaczyna nam się fabuła Diabeł ubiera się u prady. I nie zrozumcie mnie źle. Uwielbiam film Diabła ubiera się uprawy. No bo kto nie lubi diabła, ubiera się uprady. ten film jest fenomenalny, jest fantastyczny. Jest to, naprawdę to jest bardzo dobry film. Tutaj jest to oczywiście przerobione przez swoją modłę, modłę Disney'ową i dzieją się później rzeczy, i później ten film teoretycznie się kończy, a okazuje się, że jest jeszcze. Godzina 20 tego filmu. No bo się troszkę ciągnie. Tak czy siak poznajemy tą historię od zera do bohatera, nie do złoczyńcy. No bo, oczywiście, no, słabo by się oglądało, gdyby tutaj faktycznie Cruella robiła te wszystkie złe rzeczy, o które ją podejrzewamy. No ale fabuła nie jest najmocniejszym elementem tego filmu. Dialogi także nie są najmocniejszym elementem tego filmu. Jest za dużo dialogów, które próbują nam wytłumaczyć, co się dzieje na ekranie. Jest też bardzo dużo dynamicznych rzeczy. Te jest zbyt dynamiczne. Jak mam być całkowicie szczery, to chyba ma przykryć fakt, że ten film trwa 2 godziny 20 minut. Nie powinien tyle trwać. Zdecydowanie jest to za długi sens. Ale ponieważ on jest też dostępny gdzieś tam w innych krajach w tej formie cyfrowej, później pewnie też będzie w Polsce, jakby go obejrzeć w domu na przyspieszeniu powiedzmy o 50%, no to cała fabuła dalej jest zrozumiała, a w większość filmu ogląda się jakby to była jedna ze scenek rodzajowych z Benego Hilla, bo jest tam bardzo dużo elementów związanych właśnie z bieganiem, z pościgami, z walk and talk tak zwanym. I w sumie, prawdę mówiąc, nie wiem, czy to poprawia jakość tego filmu, ale z drugiej strony nie ogląda się go przez dwie godziny, tylko przez półtorej godziny i to jest o wiele bardziej znośne. Cruella demon, cruella demon, co wzrokiem poraża i miną złą. To była bardzo fajna piosenka z oryginalnego filmu 101 Dalmatyńczyków. Ona się w jakiejś... Powiedzmy, że w jakiejś formie pojawia w filmie Cruella. No ale nie chcę tutaj zbyt wiele zdradzać, ponieważ to może być dla niektórych niespodzianka. Ale niech ci, którzy liczyli na tą piosenkę, nie tracą nadziei, bo jest ona tam w pewnej formie. Tak jak. Bardzo dużo innych piosenek. Już mówiłem o tym, że jest bardzo dużo piosenek w tym filmie. I nie mówię tutaj o utworach muzycznych skomponowanych specjalnie na potrzeby tego filmu. Nie, to są piosenki z epoki, ponieważ ten film dzieje się w latach 70., tak przynajmniej strzelam. Późne 60., wczesne 70., coś koło tego. A wiem to stąd, ponieważ w każdej scenie jest jakaś inna piosenka rodzajowa z tamtej epoki. Tych piosenek jest chyba około 40. Jakbym chciał zagrać je wszystkie dzisiaj, to by to, by to zajęło 4-5 godzin. No, a nawet jakbym chciał zagrać tylko te krótkie fragmenty z tych piosenek, które pojawiają się w filmie, no to i tak by było półtorej godziny, więc jest tego zdecydowanie za dużo. Ale przez to wiemy, że to są wspaniałe, szalone lata. 60-70, coś koło tego. I jest to świat Londynu w latach 60. 70. i jest to całkiem niezły zamysł, ponieważ jeśli chodzi o świat przedstawiony, o tą epokę, w której się znajdujemy, to jest całkiem niezłe. Obserwujemy scenę modową z Londynu z lat 70. Dlatego tutaj już od razu na myśl przychodzi nam Vivian Westwood, czyli ikona londyńskiej mody, która ukształtowała zasadniczo stylistykę Glam i. To jest doskonałe skojarzenie, ponieważ filmowa Cruella także bardzo mocno do tej stylistyki glamowej się odnosi. I ten świat przedstawiony, ładnie to wygląda, to, to, to trzeba przyznać. Ale kostiumy, kostiumy to jest zdecydowanie najmocniejszy element tego filmu i jeżeli okaże się, że ten film dostanie Oscara za kostiumy, to będzie absolutnie zero zaskoczenia. Bo kostiumy są świetne, no ale z drugiej strony, jeżeli film wychodzi od tematyki modowej i jest tam pojedynek mody z inną modą, no, to musi to być dobrze pokazane, i to jest pokazane rewelacyjnie. No, te kostiumy, te sukieneczki, te, te, te całe dodatki, no to jest super. To było super w Diabeł Ubiera się Uprady, to było super w Nici Widmo, i to są te fajne elementy, które wzbogacają film. Ale nie można na tych elementach zbudować całego filmu. Ten film nawet nie próbuje zbudować całego filmu na kostiumach. No ale tak czy siak, one są najmocniejszą stroną tego filmu. Drugą najmocniejszą stroną tego filmu jest Emma Stone, która wciela się właśnie w tytułową Cruelle slash Estelle. Ten film naprawdę pokazuje jej dość duży warsztat aktorski, to trzeba naprawdę pogratulować, ponieważ można było mieć wątpliwości, czy Emma Stone może dorównać kultowej kreacji Glenn Close. Uważam, że jak najbardziej. To jest naprawdę świetny wybór i ona próbuje stworzyć coś swojego, niekoniecznie inspirować się Glenn Close, ale bierze te elementy, które w kreacji Glenn Close w w 1996 roku super działały i robi je po swojemu. Zdecydowanie super, super, że Emma Stone się w tym filmie pojawiła. Jest także Emma Thompson, która wciela się w Baronową i jak już mówiłem, ten wątek jest dość mocno wzięty żywcem z Diabeł Ubiera się u Prady. I jakkolwiek bym nie był ogromnym fanem Emmy Thompson, no to Emma Thompson nie jest Meryl Streep, no to gdzie Rzym, gdzie Krym, z całym szacunkiem. Więc Diabeł Ubiera się u Prady działał w sumie wyłącznie przez to, że była tam Meryl Streep i była fantastyczna. Gdyby tam zagrał ktoś inny, no to, to to już nie byłby tak super i kultowy film, no ale też nie jest tak źle. Pozostałe kreacje aktorskie także są niezłe, no i tyle. Bo zostaje nam taka super przyjemna atmosfera z tego filmu. I jest takie poczucie w tym filmie, że się go ogląda całkiem przyjemnie. Ale cała reszta, cały, cały, ten, cały, cały ten zamysł, który jest w tym filmie, cały ten, ten, ta historia, która jest no niedorzeczna i niestrawna czasami, te całe pozostałe elementy to nie są zbyt pozytywne elementy tego filmu. O, wiem, co jeszcze jest. Super fajne, to są komputerowe zwierzątka. No bo wiadomo, Cruella, 101 Dalmatyńczyków, no to muszą być nie tylko dalmatyńczyki, ale też inne psy. I wszystkie psy są w tym filmie zrobione komputerowo i jest to dobry wybór. Znaczy, wydaje mi się, że to był jedyny wybór, biorąc pod uwagę, jakie tam są sceny z tymi zwierzętami i nie dałoby się tak chyba wytresować zwierząt, żeby zrobiły te różne rzeczy, które robią w tym filmie, przynajmniej bez jakiegoś pozwu, no bo są jakieś zasady, jakie, jakie trzeba przestrzegać, gdy są zwierzęta na planie. One są komputerowe i to jest w sumie całkiem nieźle, bo można się czasami zapomnieć, że one są komputerowe. Disney do perfekcji już chyba w tym momencie opanowuje Sztukę robienia komputerowych zwierzątek tak, żeby wyglądały jak prawdziwe, no i w sumie brawo, i ukłony za to, liczę na więcej. Może na przykład teraz wersja aktorska L2, w której są prawdziwe zwierzątka, a nie, to już przerabialiśmy i to nie był dobry pomysł. Coś obejrzanego. Jeśli chodzi o to, jak sobie film Cruella poradził i jaki jest odbiór wszystkich innych, no to jest całkiem nieźle. No dobra, recenzje może nie są jakieś wybitne, są całkiem niezłe. No nikt się nie oszukuje, że to będzie jakiś drugi Obywatel Kane albo Paddington 2, no ale całkiem nieźle. To mogło być w tym względzie o wiele gorzej. Jeśli chodzi o to, ile ten film zarobił, to to jest naprawdę całkiem nieźle, ponieważ te wpływy z biletów faktycznych kinowych dorównują tym biletom z premiery cyfrowej, gdzie sama idea premier cyfrowych, za które na platformach dystrybucji cyfrowej, które są w formie subskrypcji Czyli płacimy za nieco miesiąc i jeszcze mamy za to dopłacać dwa razy tyle, żeby obejrzeć jakiś film w dniu, w którym on wychodzi, to jest rzecz absolutnie, to jest okropieństwo, to, to jest faktyczny złoczyńca w tym, w tym wszystkim, w tym całym uniwersum. No ale radzi sobie całkiem nieźle do tego stopnia, że w zeszłym tygodniu, w sumie w tym tygodniu ogłoszono, że będzie sequel do Krruely. No bo w sumie jest tam wiele elementów, które wskazują na to, że ten film prosi się o kontynuację. Aczkolwiek nie wiem, w którą stronę to pójdzie, ponieważ jak już wspominałem wielokrotnie, no to ta Cruella nie jest tą kruellą, którą znamy, ale może się nią stanie. No nie sądzę, nie będzie. Nie wyobrażam sobie, żeby w dzisiejszych czasach, w XXI wieku, w trzeciej dekadzie XXI wieku pojawił się film, w którym naprawdę motywacją bohaterki byłoby zabicie 101 szczeniąt rasy dalmatyńczyk, żeby zrobić z nich futro, ponieważ to jest okrutne i nie mogłoby się to stać. No jakieś zwykłe morderstwa na ludziach, no to, to tak, no to, to jasne, to można pokazywać, ale okrucieństwo wobec zwierząt to już ludzi zbytnio przejmuje, tak samo jak papierosy, ponieważ nie oświadczymy tutaj. Ten film dzieje się w latach 70. w Londynie i absolutnie nikt nie pali na ekranie. I to nie jest jakiś duży problem, to w ogóle nie jest problem, chociaż dużo ludzi miało zastrzeżenia, że przecież Kultowym, kluczowym elementem wizerunku Cruella Demon jest ten papieros na takiej bardzo długiej lufce i ten dym, który spowija się wszędzie. No to tutaj tego nie ma, ponieważ Disney już w ogóle nigdy nie będzie pokazywał papierosów, nawet jak będzie robił filmy historyczne. No to nie, nie, nie. Możemy pokazywać brutalne morderstwa i jeszcze gorsze rzeczy, ale nie daj Boże, jeszcze ktoś pomyśli, że palono tytoń w dawnych czasach. No to to się nigdy nie zdarzy. To jest też jeden z tych elementów rewizjonistycznych, o których wspominałem wcześniej, że Disney uwielbia tego typu rzeczy robić i tych filmów o złoczyńcach, które są rewizjonistyczne, spodziewam się naprawdę bardzo dużo. Zastanawiam się tylko, w którym momencie skończy się jakaś taka kreatywność w tym, w tym względzie, no bo tych złoczyńców z filmów Disneya, no to możemy podzielić na tych jednowymiarowych, właśnie jak na przykład Zła Czarownica, Ze Śpiącej Królewny, czy właśnie Cruella Demon ze 101 Dalmatyńczyków i tych jeszcze bardziej jednowymiarowych i tych minimalnie dwuwymiarowych. No i to działa, no bo to są bajki dla dzieci, które pokazują ten prosty kontrast między dobrem i złem. Nie wiem co dalej, nie wiem co jeszcze zobaczymy. Może na przykład okaże się, że Clayton, który był złoczyńcą w Tarzanie, tak naprawdę jest ukształtowany przez zły kolonializm i teraz się mści na Afryce z jakichś dziwnych powodów. Albo nie wiem, może okaże się, że Hades z Herkulesa tak naprawdę nie jest złym bogiem, tylko ma po prostu beznadziejną robotę, której nikt nie rozumie, choć to w sumie to w sumie jest całkiem ciekawy pomysł, to jest nawet zgodne z mitologią, więc raczej tego nie uświadczymy. Świat przed Disneyem stoi w tym względzie otworem. Ja rozumiem ten zamysł, tak działa po prostu kapitalizm, że tak musi być, to co wspominałem na samym początku, że no, ludzie kochają to, co znają. A jakby to był inny film, który jest po prostu miękkim, diabeł ubiera się u Prady z elementami glamrocka i z elementami, no powiedzmy, zapożyczonymi ze 101 Dalmatyńczyków, no to nikt nie chciałby tego oglądać, nawet gdyby tam była Emma Stone. Ale jak się na to przyczepi łatkę Cruella i się powie, że to jest coś, co znacie, tylko nie w takiej wersji, jak znacie, no to to się sprzedaje fantastycznie. I to jest jeden z większych problemów z tym filmem, pomijając te inne problemy, które są w warstwie technicznej, o których wspominałem. To jest wszystko kwestia nastawienia. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma nic wspólnego ze 101 Dalmatyńczyków, średnio go ten film interesuje, czy, czy w ogóle nigdy go nie oglądał i wchodzi do, w ten film tak całkowicie na świeżo, no to, to, no to jest to sens całkiem niezły. Natomiast jeżeli dla kogoś 101 Dalmatyńczyków to był wyjątkowy film, który ukształtował dzieciństwo i sprawił, że. Dał chwilę uśmiechu na twarzy, na buzi dziecka, no to to może być odrobinę poruszony tym, że całe to jego dzieciństwo zostało skondensowane w takiej dość łatwej i znośnej komercyjnej formie. No ale tutaj, taki jest świat, taki jest showbiznes. Dziś pytanie, dziś odpowiedź: czy warto obejrzeć film Cruella, który jest na ekranach polskich kin i na platformie Disney? Plus? Tam, gdzie ta platforma jest dostępna. No, no można. No to, no, to nie jest zły sens. No, nie powiem, że się na tym filmie jakoś dobrze, wybitnie, super bawiłem, ale nie był nudny aż tak. Trochę się ciągnie ten film. No ale. Nie był to zły seans, tak mogę to określić. Są elementy, które działają i to jest stylistyka, pomijając piosenki, bardzo dużo piosenek. W, w, w każdy, jakikolwiek wykonawca, jakikolwiek zespół, który sobie wymyślimy z lat 70., to tamto jest zawarte i w sumie, okej, okay, to pozwolę sobie na jeden spoiler. To jest naprawdę jeden minimalny spoiler, ponieważ yy, oczywiście główna bohaterka nazywa się Cruella Demon, po angielsku Cruella Devil. No, to jest jeden utwór, którym się kończy cały film. Jest to utwór Rolling Stonesów, Sympathy for the Devil. I jest to z jednej strony tak tandetne i kiczowate, do takiego stopnia, że to już zatacza pełne koło. I w sumie im dłużej o tym myślę, to podoba mi się ten zabieg, głównie dlatego, że jest zbyt oczywisty, jeżeli to ma jakikolwiek sens. Jak mam być szczery, no to z tego filmu można byłoby wyciąć te wszystkie elementy fabularne, które, nie wiem, opowiadają historię tej krueli, opowiadają o jej emocjach i tak dalej. Wyciąć to wszystko, zostawić te fajne elementy, które skupiają się na projektowaniu mody, na napadach na safe, zostawić te komputerowe zwierzątka. W ten sposób film by nam się skrócił do jakiejś półtorej godziny i to byłoby fajne. Byłoby dziwne, byłoby pocięte i byłoby patchworkowe. I w sumie, jak sobie o tym myślę, no to przecież moda glamowa z lat 70. jest właśnie taka patchworkowa. I to też byłby fajny hołd. I ten film jest nierówny, tak jak patchwork zazwyczaj jest nierówny, więc może taki był zamysł. To nie jest film wybitny, to nie jest film doskonały, to jest film który można obejrzeć. To jest dobry, niezobowiązujący seans, na który można się wybrać ze znajomymi i później pośmiać się z tych elementów, które były słabe i poopowiadać wspólnie o tych dobrych, które, które tam były. No, ja nie daję filmom znaków jakości, a, ale nawet jakbym dawał, to, to Cruelli bym nie dał. No, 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 mógł być ten film gorszy, no, mógł być też lepszy, no, ale w zasadzie mógł być też gorszy. To było coś obejrzanego. Na ten czas bardzo dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Papa. pa. pa. Coś obejrzanego. A bo w ogóle jest w tym filmie scena po napisach, w sensie tych pierwszych, że to są takie ładne, wystylizowane napisy, i później jest scena po napisach, bo to jest film Disneya. A wszystkie filmy Disneya ostatnimi czasy muszą mieć scenę po napisach, która zapowiada następny film. No, co prawda nie wyszedł Nick Fury i nie powiedział, że zaprasza do inicjatywy Dalmatińczyki, ale, ale jest coś podobnego. Ten sam patent, tylko, tylko trochę inaczej. I są pieski słodkie. W sumie ten film jest taką trochę formą guilty pleasure, jak sobie o tym myślę, bo to też jest kwestia takich rozważań na temat w ogóle kulturoznawstwa, na temat analizowania kultury, się spierają naukowcy, czy w ogóle istnieje coś takiego jak guilty pleasure, czy, czy skoro jest pleasure, to czemu ma być guilty, czy przyjemność z ładunkiem poczucia winy istnieje. No, to, to tak, no to jeżeli istnieje, no to zdecydowanie Cruella jest jakąś formą mojego guilty pleasure. Jest dużo filmów, które wydaje mi się, że są fantastyczne, są zrobione znakomicie, poruszają fenomenalną tematykę, ale ich seans jest po prostu cierpieniem. Jest bardzo bolesny i sprawia ból psychiczny, jest traumatyczne. Najczęściej to są jakieś filmy, które pokazują życie poza naszą bańką pierwszego świata. I to są filmy, które są super, ale nigdy nie mam ochoty ich oglądać ponownie, no bo, bo się źle po nich czułem. Natomiast Cruella jest filmem, który no pod wieloma względami jest średniakiem. No ale jak będzie leciał w święta i alternatywą będzie Potop po raz 17, albo Znachor po raz 39, no to w sumie nie przełączę tej Krueli. chyba że będą reklamy. No to wtedy przełączę. No trudno się mówi. Ale nawet wyrywkowe sceny, z siedemnastoma różnymi piosenkami z epoki, no to to i tak będzie całkiem niezły sens w święta.